Myślę, że ludziom bardzo brakuje czegoś optymistycznego, słonecznego, pogodnego, lekkiego, bo, bo jesteśmy wszyscy bardzo osaczeni przygnębieniem, smutkiem.
Pani Edyto, jesteśmy na chwilę po ogłoszeniu e, polskiego reprezentanta na Eurowizję. Jakie emocje pani towarzyszą?
Nie było to jakoś bardzo taka wdzięczna rola, chociaż może bardziej symboliczna, bo w efekcie mój głos nie dominował nad innymi naszymi jurorami dzisiejszymi. Było to dokładnie równo po, po, podzielone. Ale przywilej takiego ładnego tytułu oczywiście przyjęłam z przyjemnością, odczytywałam te punkty. Wygląda na to, że mniej więcej nie zaglądałam, tak powiem szczerze, nie zaglądałam przez ramię trochę, ale nie chciałam tak się bardzo sugerować wyborem moich kolegów dzisiaj, jurorów, ale wygląda na to, że nasze wspólne głosy połączyły się w punktację podobną do widzów, więc bardzo mnie to cieszy.
Powiem pani w ten sposób, jak byliśmy tam w pokoju takim e, medialnym e, za kulisami, no to no wielki zawód, że właśnie tak jury zagłosowało, że to nie Jann.
Mhm.
Dlaczego? Dlaczego nie Jann?
Nie wiem, to jest zbiór wszystkich różnych głosów. Trudno powiedzieć, kto dał więcej, kto dał, dał mniej. Zawsze ktoś przegrywa, wiecie. To oczywiście nie ma takiej możliwości, żeby każda osoba, która dzisiaj przyszła na widownię i każda osoba, która głosowała, była zadowolona. Po prostu wybra- wybraliśmy wszyscy. Polska również wybrała takiego reprezentanta.
I dlaczego właśnie w taki sposób? Gdzie pani uważa, że co było takim, wie pani, kluczem dla tego, że to właśnie Blanka pojedzie, poleci do Liverpoolu?
Ja myślę, ja myślę, że ludziom bardzo brakuje czegoś optymistycznego, słonecznego, pogodnego, lekkiego, bo, bo jesteśmy wszyscy bardzo osaczeni przygnębieniem, smutkiem. Wszystko jest dramatyczne, umierające, rozpadające się, demoniczne, wyuzdane często. I mnie się wydaje, że ludzie po prostu potrzebują jakiejś lekkości, lekkiego, pięknego, słonecznego, może nie pięknego, bo nie chcę tak przesadzić, bo piękna to może być ballada prawdopodobnie.
O, i tu damy piękną panią Edytę, jak pozowała fotoreporterom właśnie.
Um, ale wydaje mi się, że to, że dzisiaj podobnie zagłosowali wszyscy, czyli i widzowie, i nasze jury łącznie, wygląda na to, że ludziom brakuje słońca, że brakuje pogody ducha, nadziei, słoneczności, czegoś lekkiego. Bardzo te ostatnie trzy lata są ciężkie, depresyjne, ponure i myślę, że to będzie taki fajny odwrót. I nigdy nie mieliśmy takiego reprezentanta, że był właśnie taki lekki, bardzo współczesny. Blanka jest taka współczesna, kobieca, ale nie, mi się bardzo podobał ten występ dzisiaj też. Zresztą nie tylko jej, bo dużo występów mi się podobało.